Przypadkiem mi się wyłączyło film. I no. A niech, jak już mówię w poprzednim, no tam poprzednim odcinku, nie lubię zbytnio montować, to po prostu tak jak teraz będę, no, to jest jakby druga część, więc no, jak już mówiłem, zbytnio nie lubię jeszcze, nie chcę montować i no, tak krótko. Pierwszy, drugi, trzeci, dobra. Prawie co by mnie złapał. Tego to zostawię, bo sobie przeładuję tak szybko. A dobra, nieważne. 11 już fala. I to solo. Za niedługo mój rekord pobije. Mój rekord to była 12 fala solo. Na solówkę. Też na tej samej mapie za pomocą Blunderbusa. Więc zobaczymy, jak mi teraz pójdzie przy tej. Z pistoletem. Najczęściej wtedy umierałem właśnie z powodu biegaczy. Więc taka ciekawostka, jak ja umierałem najczęściej. O, idealnie. Uuu, jeszcze idealniej. Ciekaw jestem, przy której z to fali są sapersi. Saperzy. Sapersi? Saperzy? Chyba saperzy. Dobra. O nie, oni się zgrupowali. No, uhuhu. Udało mi się.
A, tym razem nie tak dobrze mi wyszło z tym granatem. Hehehe. 13, nieźle. No to teraz na razie mój rekord. O, widzicie? Tam już pierwszy saper jest. Teraz najlepiej będzie, jak zrobię taką kulkę. Uformuję, ulepię sobie kuleczkę z zombiaków. Teraz granat. Uuu, idealnie rzucony. Wszystkich wyeliminowałem. To teraz jak zwykle tylko ci tutaj zostali.
Mais qu'est-ce qu'ils t'ont fait? Achevez-le!
Przepraszam, bracie, ale musiałem cię zabić. <laughs> Zauważyłem, że z każdą, że no więcej zombiaków już nadchodzi, bo no nie widzieliście. Ja w ogóle, jak zawsze fala się teraz rozpoczyna, to wolę na chwilę zapauzować nagrywanie, bo obawiam się, że no nie wyjdzie mi, jak będę nagrywać. No ja po prostu nie chcę ryzykować aż tak mocno. 5 biegaczy było, to no dosyć prawie co bym umarł, gdyby jeszcze trochę dłużej, no dalej by poszedł do tyłu.
No. O ty. W ogóle kocham sam fakt, że nie mówiłem tego chyba. Mówiłem? Nie, nie mówiłem. Saperzy jak no, zostaną zabić przy dźwięku, no jak jesteś Amerykaninem, to saper jest zdrajcą według nich, więc to jest takie bardzo ciekawe <laughs> dla mnie. Ale tym razem było tylko dwóch. W ogóle nie wiem, czy no losowo jest tak uformowane, no ile zombiaków i jaki typ, ale no jestem ciekaw. O nie, źle rzuciłem, źle rzuciłem. Dobra, mniej więcej dobrze, ale mogło być lepiej. Uuu, idealnie. Idealnie, no, wybuchowy tak się ustawił na środku. Od razu sobie szybko przeładuję. Właśnie tak jak tak. No, podejdź. No, za niedługo już. Tak 4, bo do 21 wolę tak samo jak wtedy to robiłem z Old Guard. Prawie co bym teraz umarł, bo jak runnersi to najpierw jednego zabiłem z dołu, a drugi to przypadkowo mi się ustawiło, żeby no, machać z boku. I to bym prawie co by został zabity. A, nie udało mi się. Muszę jeszcze raz sobie przeładować.
Szkur. Trochę się oddalę, bo chciałbym tych wybuchowych zastrzelić. O, o, o. Jedynie chyba jeszcze z takich sekretnych, no, sekretnych osiągnięć to mi został Marston. No, John Marston, że albo musisz solo, albo z kimś zrobić, ukończyć objective map, mapę obiektywną z skinem Marstona. Ten teraz co robię? Jeszcze chyba któryś, ale nie pamiętam. Trzy tam mam, ale który to jest ten trzeci, to ja nie wiem. Oj! Najwolniejszy to jest saper. Saper to jest taki grubas dosłownie. Saper to jest takim strasznie grubym, łysym grubasem. Nie no dobra, nie łysym, ale grubym grubasem, no. Gruby, łysy, gruby grubas. O, idealnie. Który jest najszybszy zombiak? Najpierw biegacz jako najszybszy. Potem no, tacy zwyczajny i podpalacz. Podpalacz to no, w ogóle no. W ogóle się nie różnią. Fala 20. Potem jest saper. No.
Uuu, podpalacz był. Dobra, więc tutaj sobie przeładuję. W ogóle tym razem był, jestem, no, że dopiero na tej fali jest podpalacz. To trochę dla mnie ciekawe, ale no, dobra. A, jeszcze muszę ubić. I oczywiście, no, w ogóle nie pomógł. Eee! Saper tutaj tak samotnie patrzy się tylko tak. Niosę siekierkę. Każdy umrze, jak zwykle będę ostatni. Łe. Chyba że on mnie zabije. Nie sądzę. To prawda, ale możliwe, że mnie zabije. A może nie? Kto wie? Kto wie? Saper.
Il est cannibale maintenant! Gare à vous!
Jesteś kanibalem. Nie chowaj tego, lubisz mięso ludzkie. No i po nim. Po nim. Chłop rzucił latarnię i mi pomógł w ten sposób. Podpalacze w ogóle to są chyba najbardziej tacy przydatni. To są najbardziej przydatni do przeciw... Jeszcze tutaj! Ajajaj.
Chyba to muszę na innej mapie zagrać, ukończyć. Szajse. Dobra, czyli jednak twórca chce trudniej to robić. Dobra, okej. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Co prawda, no, takie rozczarowanie, że no, nie mam ukończonego. Ale i tak, mam nadzieję, że przynajmniej było na co się popatrzeć. Więc no, tylko to jeszcze ukończę.
No i chłop umarł. Zobaczę tak sobie na sklepie. O ho ho!
I have many items within my collection, and they're all for sale. For the right price, that is.
Łocie, panie. Nie zauważyłem, że aż tyle zarobiłem. To mogę sobie bez problemu kupić sobie
I saved it for you, as requested.
to.
Here you go.
I to. Nieźle. A myślałem, że jestem biedakiem. Ale tak serio, myślałem, że jestem biedny. No to dobra. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i tak. I widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia i cześć.